Po co kupuje się G-klasę? Nie powiecie mi, że ze względu na właściwości terenowe, wygodę czy właściwości jezdne. Kupuje się ją po to, żeby podkreślić stan konta. Niektórzy kupują ją też po to, żeby podkreślić swoją męskość i stan konta. Ale o ile jeszcze G500 można zrozumieć, bo też faktycznie jest to samochód terenowy z fajnym silnikiem, tak po co właściwie kupuje się G63 AMG? Klasę G mieliście już okazję poznać w teście Zachara, ja tam zajmowałem się tylko częścią terenową, więc nie będziemy się w tym filmie skupiać na tym, jaka klasa G jest w ogóle, bo to już wiecie z tamtego filmu. Skupimy się za to na tym, jakie jest G63 i to jest o tyle zastanawiający samochód, że to nie jest SUV, to jest terenówka. Nawet w konfiguratorze Mercedesa jest segment offroader, tam jest tylko G-klasa i później są SUV-y i to jest GLA, GLE i tak dalej. Więc ten samochód, mimo że jest terenówką, to w tej wersji jest tą terenówką trochę mniej, a trochę bardziej samochodem sportowym, więc zastanawiam się, dla kogo właściwie jest ten samochód i kto ten samochód kupuje. W klasie G myślę, że przede wszystkim chodzi o wygląd. No, umówmy się, po prostu zobaczcie, jak to wygląda. Ale w wersji AMG, którą poznajemy po tym znaczku, mamy też parę sportowych detali. To są zderzaki, które no, mają trochę większe wloty, poszerzenia nadkoli. Mamy też 22-calowe koła, bardzo sportowe, bo z centralną śrubą. I co dalej? No oczywiście nie mogło zabraknąć V8 Biturbo. Nie ma teraz już tylko wersji V12 i prawdopodobnie nie będzie. Wcześniej było też G65, ale nadal znaczek AMG jest. Ale myślę, że głównym punktem tego programu jest to, czyli poczwórne końcówki układu wydechowego umieszczone po bokach. Trochę się zastanawiam, czy ktoś się nie oparzy, jak będzie wysiadał, ale to jeszcze zobaczymy. A teraz po prostu posłuchajcie, jak to brzmi, bo myślę, że to mówi samo przez się.
Jak sugeruje nam ta naklejka, w tym roku klasa G obchodzi swoje 40. urodziny. I jak myślicie, która to jest generacja klasy G? Piąta? Dziesiąta? No nie, to jest dopiero trzecia generacja i to jest najciekawsze, bo pierwsza generacja była oznaczona jako 460, 461 to były te klasy G używane w wojsku. Poprzednia generacja, czyli 463, była produkowana aż przez 28 lat ciągle, oczywiście z kolejnymi rewizjami, ale od 1990 roku do 2018 roku. No, czyli na 40 faktycznie być może w kryzysie wieku średniego trzeba było wprowadzić nową generację, ale produkcja jednego samochodu przez tyle lat, no to naprawdę robi wrażenie. Zaraz przed wprowadzeniem tej generacji pod maskami klas G w wersjach AMG mieliśmy silniki takie jak na przykład w wersji 63 poprzedniej mieliśmy 5,5 litrowe V8, a w wersji 65 mieliśmy 6-litrowe V12. A tutaj no, ekologia sprawiła, że mamy silnik 4 litry V8 biturbo. Ale nie ma na co narzekać, bo ta pojemność to jest już naprawdę solidna pojemność jak na dzisiejsze czasy. No i umówmy się, 585 koni, 850 Nm, 4,5 sekundy do setki, to robi wrażenie. Prędkość maksymalna jest oczywiście mniejsza, bo no, umówmy się, tu jest aerodynamika kiosku, więc 210 to i tak dużo. Po zdjęciu blokad z odpowiednim pakietem mamy 240 km na godzinę prędkości maksymalnej. I myślę, że to wystarczy. Ja bym się bał chyba tym samochodem tyle jechać, ale nie wątpię, że on też przy takiej prędkości może być dość stabilny. I oczywiście ten silnik został stworzony w myśl zasady One Man, One Engine i akurat nasz silnik stworzył pan Andrija Vujicic. Bardzo panu dziękujemy. I jeszcze taka mała ciekawostka, zobaczcie, że no tutaj naprawdę czuć pieniądz, jak to się mówi, bo nawet w takim detalu jak mechanizm zamykania pokrywy silnika mamy takie szczotki, które sprawiają, że kiedy maska jest w dole i za każdym razem, kiedy ją otwieramy czy zamykamy, te elementy się czyszczą i dzięki temu się nie ubrudzimy przypadkiem. No to już może być tylko w samochodach, które kosztują naprawdę dużo. I ciekawostka numer 2. Chcieliśmy sprawdzić poziom oleju. Nie udało się, nie ma tutaj nigdzie bagnetu, ale ściągnęliśmy też pokrywę silnika, dzięki czemu możecie dokładnie sobie zobaczyć, jak to tutaj wygląda pod maską. I myślę, że wygląda to całkiem ciekawie. No i właśnie widzicie dokładnie teraz te dwie turbiny. Jak w AMG G63 wygląda wnętrze? No to już jest kwestia indywidualna, opcji konfiguracji mamy naprawdę dużo, więc zobaczcie po prostu, jak został skonfigurowany akurat ten egzemplarz. I mamy tutaj bardzo dużo karbonu. Mamy karbon tu, mamy nawet karbon tu.
Tu na drzwiach, cały ten dekor tutaj jest karbonowy i nawet na kierownicy mamy takie elementy, ale kierownica została też wykonana ze skóry. I tu się trochę zastanawiamy, co to jest za skóra, bo nie jest to gładka skóra, Alcantary też trochę nie przypomina, więc albo jest to trochę zużyta Alcantara, ale samochód ma przejechane 20 tysięcy, więc nie sądzę. Więc powiedzmy, że jest to po prostu dość ciekawy rodzaj skóry, którego jeszcze chyba ja nie widziałem w żadnym innym samochodzie. I co poza tym? Mamy oczywiście cyfrowe zegary, ale na szczęście, bo to jest klasa G, więc na szczęście są one opcjonalne, mimo że ten samochód jest tak długo produkowany w prawie niezmienionej formie, więc nadal nie musimy godzić się na tego typu zegary. To jest plus. I kolejna tutaj, no może już nie ciekawostka, ale dobrze, że zostały te wszystkie przyciski od blokady przedniego mostu, tylnego, od centralnego dyferencjału, więc dzięki temu, mimo że to jest niby to bardziej sportowa klasa G, to to jest nadal klasa G, która w terenie nie boi się niczego. Właściciel może się bać o felgi, ale nadal tam trochę jeszcze tego profilu jest, więc najgorzej nie jest. Ale jeśli już gdzieś się tam zakopiemy, to myślę, że ten samochód poradzi sobie tak samo jak G500, czyli po prostu bez zająknięcia wyjedzie zewsząd. Konfiguracja wersji testowej to jest taki samochód dla hrabiego Drakuli, bo wszystko tutaj jest czarne, podsufitka też jest czarna, a fotele są wykonane z czerwonej pikowanej skóry. No oczywiście, że wygląda to drogo, premium, elegancko, luksusowo nawet, ale jak dla mnie to jest chyba jednak trochę zbyt odważny kolor, pewnie bym wybrał jakiś ciemniejszy. Ale co jest jakby ogólnie w dobrym guście? Na przykład zegarek, który już nie jest sygnowany logo Mercedesa, tylko tutaj to jest IWC Schaffhausen, to jest producent bardzo drogich zegarków, zapewne nie jeden właściciel klasy G taki ma. I co jeszcze? Mamy tutaj dwa świetne systemy dźwiękowe. Jeden to ten i oczywiście już go słyszeliście, a drugi to Burmester, który też dobrze gra. Zresztą posłuchajcie sami.
Раз, два, три, давай, хардбасеры!
Zastanawiałem się, czy ktoś, kto będzie wysiadał z tego miejsca, czasem nie oparzy się o te rury wydechowe, więc siedziałem tak i wysiadam. Raz, dwa. No nie, nie ma raczej szans się o to oparzyć. Test zaliczony.
Mercedes klasy G zawsze robił na wszystkich piorunujące wrażenie, ale nawet w tej wersji AMG, ja nią nie jeździłem, ale z tego co tam badałem temat, nigdy nikt nie był jakoś szczególnie zadowolony z tego, jak ten samochód jeździ. Oczywiście on zawsze brzmiał, on zawsze miał w sobie to coś, ale jakby nie było, no jakby powszechna opinia była taka, że on nie skręca. I tutaj Mercedes w nowej generacji wprowadził szereg zmian, które sprawiły, że, no już teraz mogę to <laughs> powiedzieć, że ta G-klasa naprawdę zaczęła skręcać, zaczęła dobrze jeździć i no, wydaje się po prostu oszukiwać tutaj prawa fizyki, więc po kolei. Pierwszą dużą zmianą jest to, że napęd na cztery koła nie jest już rozdzielany pomiędzy osie porówno, czyli w stosunku 50-50, tylko teraz mamy preferencję tyłu. Jest teraz 40% momentu na przód, a 60% momentu na tył. I to od razu poprawia te nasze wrażenia z jazdy i to, jak ten samochód skręca, ale nadal, nadal musimy jednak brać pod uwagę to, że to jest bardzo ciężki samochód. No, 2560 kg. No to mówi samo za siebie i patrząc przez pryzmat tej masy i wiedząc, że on osiąga te 100 km na godzinę w 4,5 sekundy, no to robi ogromne wrażenie. Ale wracając do tego, jak ten samochód skręca, no jest podsterowny, tego się nie da uniknąć, ale musimy być po prostu bardziej cierpliwi na wejściach w zakręty i jak przeczekamy ten pierwszy moment, później już możemy spokojnie odpychać się całą dostępną mocą. Wtedy już ten napęd faktycznie czuć, że ten tył daje nam trochę tej rotacji dodatkowej, więc jazda tym samochodem jest naprawdę przyjemna i aż to jest po prostu aż dziwne, że samochód, który waży tyle, jest w stanie tak jeździć. Tak, jest podsterowny, ale naprawdę robi ogromne wrażenie podczas jazdy. I co mamy dalej? No oczywiście mamy ścieżkę dźwiękową V8 AMG. Wszystkie samochody AMG z V8 brzmią podobnie i brzmią po prostu rewelacyjnie. A tutaj przez to, że ten wydech jest poprowadzony do boku, to po prostu kiedy chcemy, odsuwamy sobie szybkę i słyszymy cały ten basowy pomruk. Ten samochód nie jest jakiś efekciarski. Jak strzela, to po prostu dudni, a nie tak jak ostatnio jeździłem A35 AMG, gdzie to były takie wysokie tony. Więc tutaj po prostu w każdym momencie czuć, że to jest po prostu moc, siła nie do zatrzymania. Chociaż jeśli już mówimy o zatrzymywaniu, no to te wielkie hamulce z tarczami, z nawiercanymi tarczami, no po prostu znowu, tutaj znowu oszukujemy fizykę i znowu ten samochód hamuje tak, jak nie powinien tak dobrze hamować. I znowu jest w stanie się zatrzymać nawet z tych 100 km na godzinę. Oczywiście znowu ta masa trochę go tam pcha do przodu, ale to w ogóle jest bardzo słabo wyczuwalne. I tak no, wyczuwalne jest tylko to, że te hamulce non-stop piszczą. Nie wiem, czy tutaj są trochę bardziej zużyte, czy taka jest akurat specyfika nawiercanych tarcz, ale no jest jak jest.
Co jeszcze? W AMG mamy progresywny układ kierowniczy w standardzie, czyli kiedy jedziemy wolniej, mamy większe przełożenie, żeby mniej skręcać kierownicą, kiedy jedziemy szybciej, ono się staje trochę większe, dzięki czemu możemy dokładniej operować samochodem, nawet kiedy jedzie szybciej. I kiedy jedzie szybciej, tutaj byłem bardzo sceptycznie do tego nastawiony, bo mieliśmy już wcześniej to G500 i G500 przy dużych prędkościach było bardzo głośne, jakieś takie nie sprawiało wrażenia aż tak pewnego. A tutaj spokojnie, 140 na autostradzie to widać, że to jeszcze jest daleko do jakiejś tam granicy i daleko do, nie wiem, czegokolwiek, żeby ten samochód powiedział, że ma dość albo że ta prędkość jest dla niego za duża, więc tu jest kolejny plus. I też znowu wracając, bo do tego będę cały czas wracał, bo dlaczego o tym mówię? No, patrząc na ten samochód, który widać, że ma aerodynamikę i wygląd kiosku po prostu, wygląda to tak, jakby on nie miał prawa skręcać. No ale tutaj wprowadzono też zupełnie nową przednią oś, jeśli chodzi o zawieszenie. Mamy też zawieszenie adaptacyjne, więc znowu tutaj Mercedes bardzo dużo przyłożył uwagi do tego, żeby ten samochód zaczął całkiem inaczej jeździć, żeby on w końcu był bardziej sportowy niż terenowy z mocnym silnikiem. Więc ten mocny silnik nadal jest tu w centrum uwagi, ale ten samochód zaczął skręcać, zaczął jeździć i wydaje mi się, że to dodaje nam jeszcze więcej powodów, dla których mielibyśmy kupić akurat AMG, a nie zwykłe G500 czy nawet G350D. Więc to jest bardzo duży plus w tym samochodzie. Oczywiście siedzimy bardzo wysoko, oczywiście no, to jest samochód jednak jakby nie było skonstruowany na ramie, więc to też on musi się trochę tam pochylać w zakrętach, ale znowu to pochylanie się w zakrętach jest mniejsze niż nam się wydawało. I ten samochód dosłownie w każdym wymiarze jest lepszy niż byśmy zakładali. I nawet biorąc pod uwagę cenę, gdzie myślelibyśmy, ok, no to jest drogi samochód i on powinien reprezentować jakiś tam poziom, no to nie, bo poprzednia klasa G prawdopodobnie nie reprezentowała aż tak dobrego poziomu we wszystkich tych aspektach, tylko po prostu miała świetny silnik. A tutaj mamy samochód, który dobrze skręca, dobrze przyspiesza, w zasadzie bardzo dobrze przyspiesza, jest bardzo mocny, świetnie brzmi, ale też przede wszystkim skręca i po prostu nie ma tu na co narzekać. Podsumowując i przechodząc tym samym do takich bardziej, powiedzmy już odczuć, a nie technikaliów, powiedziałbym, że to jest fascynujące w tym samochodzie, że on się bardzo mocno zmienił właśnie od strony tego, jak on jeździ, ale nie zmienił się tym, czym jest. Czyli to jest nadal klasa G, nadal na ramie, chociaż można już było pójść w nadwozie samonośne. Nadal ma aerodynamikę, jaką ma, nadal wygląda tak samo praktycznie, co oczywiście jest bardzo jakby niewydajne z punktu widzenia czy właśnie opływu powietrza i stąd płyną takie rzeczy jak hałas, czy jak wyższe zużycie paliwa, Ale jakby nie było, to jest nadal klasa G i ona taka powinna właśnie być. I ona taka jest i za to ten samochód można lubić najbardziej, że jest wyjątkowy, idzie pod prąd, a w zasadzie idzie cały czas tą samą ścieżką, którą wyznaczył Mercedes te 40 lat temu i on nadal jest taki sam, tylko że jest gdzieś tam pod spodem trochę lepszy. Oczywiście wewnątrz mamy teraz dużo więcej elektroniki, ale z drugiej strony nadal mamy reduktor, nadal mamy blokadę centralnego dyferencjału, tylnego, przedniego, więc to jest nadal świetna terenówka, tylko że w tej wersji AMG jest tą wersją, która jest najprzyjemniejsza w prowadzeniu na drogach. I dlatego już patrząc, powiedzmy, ogólnie na ten samochód, to właśnie AMG jest tą wersją, którą ja bym bardzo chętnie kupił, chociaż już G500 mi się dość podobało, ale jeździło zauważalnie gorzej. Więc myślę, że jeśli jesteście w grupie docelowej, że tak powiem, i te pieniądze nie są dla Was problemem, to zdecydowanie warto wybrać klasę G w wersji 63 AMG, a nie zastanawiać się nawet nad tymi niższymi, bo po prostu to właśnie ta da Wam najwięcej frajdy z jazdy, to w tej będziecie się non-stop uśmiechać, jak tylko odpalicie silnik i posłuchacie tego basowego pomruku. Więc dla mnie ten samochód to jest po prostu dokładnie to, jaka G-klasa powinna być w XXI wieku, czyli jest szybka, jest świetnie brzmi, ma dużo elektroniki, ale nadal jest G-klasą. I to jest kwintesencja tego samochodu, że on się nie zmienia wizualnie, ale zmienia się gdzieś tam pod spodem i przez to jest stopniowo coraz lepszy. I to w zasadzie Mercedes robi z tym samochodem od 40 lat, za co mu chwała i miejmy nadzieję, że dalej postępujące te normy ekologii nie doprowadzą nigdy do tego, że samochody takie jak właśnie G63 znikną z rynku, no bo po prostu byłoby bardzo szkoda.